Plac papieski celebry dwadzieścia pięć lat później. Dzisiaj dwudziesta piąta rocznica wizyty papieża w Łowiczu. Tu stał ołtarz za tymi iglakami. Teren szkoły. Tu powstały domki. O tak. To pa-, plac papieskiej celebry dwadzieścia pięć lat później. Widok od strony osiedla Bratkowice. Tu było pusto. Tędy papież jechał papamobile na ołtarz, do ołtarza. To są wszędzie ulice nowe, wszystko jest zagospodarowane praktycznie. Tu jeszcze powstanie nowy blok, a kotek się przygląda. Pięć lat temu tu stała kotłownia. I mamy domki na całym placu. Tu mamy głaz pamiątkowy, w tym miejscu mniej więcej stał był ołtarz i krzyż wysoki, który znajduje się teraz przy parafii na widoku w Skierniewicach. To był główny ołtarz. Teraz młodzież gra w piłkę.